You're not the only one, so get up. Let's start a riot, riot, let's start a riot. Let's start a riot, riot, let's start a riot.
Heja, ludzie i ludziska! Z tej strony starszy sprzątający Recek, a ze mną jest dzisiaj młodszy sprzątający.
Bezi. <laughs>
A ta gra to jest Viscera Cleanup Detail. I jak widzicie, no mamy tu trochę do posprzątania, zatem już wiecie, co się dzieje mniej więcej po każdym odcinku Dead Space'a.
No.
Ktoś to musi w końcu posprzątać, czyż nie, mój uczniu?
No dokładnie, panie, <laughs> mój ty mistrzu. <laughs>
O, i widzę, że strasznie robotny jesteś, ale to nie wszystko. Dobra, nie przejmujmy się. Chociaż nie, przejmujmy się! Tu jeszcze, nie dość, że tutaj bałagan taki zrobili, to jeszcze... Kto tutaj? To twoje dzieło? Przyznaj się!
No, tak, to moje, to moje.
O! A tak się pięknie zapowiadałeś!
<laughs> A tak.
Tak się pięknie zapowiadałeś! Zawiodłem się na tobie. Ale dobra, ja zrobię z ciebie człowieka. Zobacz to. Po pierwsze, wiesz na pewno, że musimy posprzątać te plamy krwi. Zatem zajmij się tym najpierw.
E,
Tylko pamiętaj, żeby sobie za bardzo nie ubrudzić mopa.
dobra, jak to się wyświetla?
Zatem biorę wiadro i żeby wyczyścić mopa, zamocz go tutaj. Już czysty?
Czysty, czysty.
Zatem sprzątamy. To twoja pierwsza lekcja, mój uczniu. Nie zawiedź mnie.
Dobra. O, już muszę wyczyścić te.
Pokaż, na co cię stać. Udowodnij, że lata nauki na Jagiellońskim się opłaciły.
<laughs> Właśnie, tytuł magistra się przydał wreszcie.
<laughs>
Pamiętajcie, jak skończycie edukację, skończycie tutaj.
Tak, bo to je Polska. Okej, widzę, że sprzątanie masz opanowane. Tylko coś trzeba zrobić z tymi śladami po butach. I czekaj, czekaj. Moment, sprawdzę tu. Zatem przyjrzyj się tej wodzie uważnie, mój uczniu. Z tej wody nie możesz już korzystać, jak jest taka czerwona.
Przeglądaj. Aha.
Dotarło? Ta woda jest bardzo zła, zatem musisz wziąć nowe wiadro.
No tak.
W tym celu podchodzisz do tej maszyny, naciskasz przycisk i wydaje ci wiaderko.
No i?
Chociaż czasami ta maszyna świruje i... Weź to wiadro, proszę.
Którym się bierze?
Musisz wziąć ręce. Odłóż mopa.
Aha, dobra. A, o.
Tylko nie rozlej.
<laughs>
Co? <laughs> Znowu mnie zawiodłeś! Tak bardzo zawiedziony!
To było dobre.
Boże, dzisiaj naprawdę trudno o młodszego sprzątającego, który by od razu zdawał egzamin.
<laughs> To było świetne.
Ach, tylko wziąć, nabrudzić. A sprzątać nie ma komu. Wezmą, nagrają te swoje śmieszne filmiki z tej, jak to się nazywa? Dead Spacja? Czy jak to? Nieważne. Ale wezmą, nabrudzą, nawet nie posprzątają po sobie, żeby chociaż płacili za to! Ale uczniu, ty się mnie nie musisz bać, możemy się zawsze jakoś dogadać.
What the... No.
Jakieś problemy z wzięciem wiadra?
No.
No! No co robisz?
<laughs> O! Ej, puste! Gówno.
Boże.
Wylałeś mi.
To ty wylałeś, to twoja wina! Dobra, to odsunę jeszcze w razie czego od twoich dziurawych rąk.
What the...
No i właśnie o tym mówiłem. Oj.
O, teraz dobrze.
Że czasami ta maszyna nie wydaje wiader. Ale dobra, przejdźmy do kolejnej lekcji, a mianowicie sprzątanie śmieci. Odłóż mopa. Widzisz te pociski? Widzisz te mięso wszędzie dookoła porozrzucane?
Aha. No.
Wszystko to musi trafić do tego worka tutaj.
O, to... <laughs>
Jezu! O, bo to! Aaaa! Boże! Kto cię uczył?
Ty.
Nie, ja bym cię nauczył tego lepiej. Ja bym cię nauczył tego tak do zrobienia, że po prostu byś był tutaj takim doskonałym sprzątającym, że nie potrzeba było żadnych robotów z robotów. Wszystko by było idealnie. Ale dobra, mamy inny syf teraz do posprzątania. Mianowicie te wszystkie części ciała porozrzucane.
No tak, znowu to spray rozwalił bossa.
Zatem wszystko, co musisz zrobić, to... Aha, dobra, zatem uważaj, mój uczniu. Weź to. Aha, ty już masz.
Tak, cię kocham.
Uważaj, by tego nie upuścić, bo to narobi jeszcze więcej syfu. No właśnie o tym mówiłem!
<laughs>
Zatem... Ale nie brzydzi cię to ani trochę, a w ogóle? Nie brzydzi cię widok takiego mięsa?
A co?
Nie brzydzi cię to, że jest to takie obślizgłe?
Nie.
No, jest jeszcze w tobie nadzieja.
A jest schabowy? Wiesz. <laughs>
Nie mówmy tu o schabowym. Mamy zadanie do wypełnienia, mamy misję!
Ta, posprzątać po graczach.
Ja. Posprzątać po tej ekipie. A powiedz mi, dlaczego
Czemu to zrzuciłeś?
ja rzuciłem?
No.
To też rzuciłeś. To wszystko... <laughs>
<laughs>
Nie, nie wierzę! Ja w ciebie nie wierzę, nie! Jesteś już którąś osobą na tym stanowisku, a z każdą kolejną osobą przychodzą coraz gorsi kandydaci, naprawdę! Dobra, dajcie jeszcze jedno wiadro. Wiadro poproszę.
Wiadro.
Co to ma być?
Wiadro. <laughs>
To ma być wiadro? A nie, nie to.
No chyba.
O, o! Dobra, po prostu posprzątajmy te śmieci, które oni tu pozostawiali. Nie wiem, tu chyba jakiś kawałek bicepsa mam. Oceń sam, uczniu. Oceń. To jest bardziej biceps, czy bardziej triceps, czy bardziej mięsień klatki piersiowej?
Mięsień klatki.
Dobra, niech ci będzie. A to ewidentnie wygląda jak wątroba. I z tym chyba nic nie zrobimy, zatem w tej maszynie, mój uczniu, możesz wydać nowy kosz, że tak to nazwę, na odpadki.
No otwarty, dobra. <laughs>
I do tego kosza odkładasz wszystkie śmieci, jakie spotkasz na swojej drodze. Typu pociski, części ciała.
What the?
O, cokolwiek robisz, kontynuuj, gdyż ten kosz właśnie stanął z powrotem na swojej pozycji. A teraz najgorsze, mój uczniu. Podział obowiązków.
No.
W czym się czujesz mocniejszy? W sprzątaniu plam krwi? Czy może w sprzątaniu części ciała i pocisków?
Wolę sprzątanie plamy krwi.
Aha. No to zajmij się tym, tylko pamiętaj, nie rozlej niczego. A ja się tu tymczasem zajmę tymi oto pociskami, które porozrzucali, żeby chociaż to posprzątali. Tak symbolicznie. Wiesz, jakby mi się zrobiło miło, gdybyś się dowiedział, że posprzątali chociaż po sobie te pociski? Doprawdy, katorga.
No.
Po każdej takiej sesji zostawiają tony śmieci. Tylko proszę, nie zawiedź mnie tym Niby ja tu jestem szefem, niby ja tu rządzę.
No niby, to dobre słowo.
Aaaa! Niby ja tu jestem przodownikiem pracy, a tymczasem co? Te wszystkie przedmioty robią wszystko tylko po to, żeby tylko się okazało, że nie jestem jednak taki dobry, jak to się wydaje. Z tej wody już nie możesz skorzystać.
Ej, pochlapałeś.
Nie, nie pochlapałem, ty pochlapałeś. O, jak miło, uczniu. Wiaderko. A teraz to posprzątaj.
<laughs> Dobra. Ej, fajne.
Up.
Zawsze chciałem sobie zagrać mopem.
No dokładnie. Przecież to było twoje marzenie, czyż nie?
Ładne. No nie.
Dobra. Widzę, że ten tutaj zbiornik nie ma już przyszłości, zatem odłożę go gdzieś na bok. A ci jeszcze bezczelnie jedli chińskie dania. No sam zobacz!
No.
Sam zobacz, jak ci bezczelni, no. Nawet się jedzeniem nie podzielą. No zobacz no.
A, no rzeczywiście. Chińszczyznę zostawili nam.
Tak, chińszczyzna, żeby chociaż to zostawili. A tak to tylko jakieś resztki.
No niestety, praca za niewdzięczne pieniądze. Żeby chociaż śniadanie było. Jakaś kawka albo coś.
Żeby za chociaż średnią krajową.
A średnią krajową to akurat 90% ludzi mieszkających w tym kraju by chciało.
No. Swoją drogą chyba nikt nie zarabia nawet tyle.
A politycy? Gwiazdy? Telewizji?
A oni to nie ludzie.
<laughs> Tak, oni to nie ludzie. Oni to parszywe świnie, które tylko patrzą na to, żeby hajs się zgadzał.
No. Z YouTube'a.
Słyszałeś może o jakiejś gwieździe, która by zarabiała hajs z YouTube'a?
Rok.
A widziałeś kiedyś Roka w telewizji?
<laughs> Słucham?
Widziałeś kiedyś Roka w telewizji?
Widziałem go na reklamie Orange'u. <laughs> A czekaj, czekaj. Gwiazda z YouTube'a. O wiem, Adbuster był tego kawa czy herbata, czy jakoś tak.
Nie tylko Adbuster, jeszcze był Wardęga. Kawa czy herbata był w Polsacie.
No to zarabia. <laughs> Gwiazda nasza.
Tak. Mamy swoich ambasadorów.
No dokładnie, dokładnie.
Powinniśmy być z nich dumni. Kto wie, jeśli się postaramy, to może w przyszłości my też trafimy tam, do telewizji, do poważnych mediów.
No dokładnie, dokładnie.
A swoją drogą Rok chyba miał też jakiś swój kącik w TVN Turbo w jakimś programie.
A no było, było. Pamiętam, że w miarę parę programów zrobił.
No dokładnie. Ale to też działa w drugą stronę. Szymon Majewski się przeniósł na YouTube'a.
A, Desperowany.
I mu idzie całkiem nieźle. Super sam.
No fajne to jest.
Subskrybujcie, Aaaa!
O,
Co ty robisz?
skończyła się woda.
Jak się skończyła woda?
<laughs> No nie widzisz? Kolejne wiadro zapełnione.
Aaaa!
No, lepiej.
O, o, o. No, przynajmniej jedna dobra wiadomość. Że nie wywaliłeś tego!
No co?
No. Jeszcze te ślady po stopach.
<laughs>
My tu będziemy tkwili całą wieczność!
Tak, a jeszcze tam cały korytarz jest.
No cały korytarz, no cały korytarz, żeby chociaż jakieś buty na wymianę dali albo coś.
No właśnie, a nie znowu ktoś zrobił sobie sesję na Dead Space'ie, a my to sprzątamy.
Tak, ktoś sobie gra elegancko, przeżywa przygodę. Chociaż nie jest to chyba dobre określenie w przypadku tej produkcji. Ej, czy ty to Dobrze, że to była czysta.
<laughs> Ej, gdzie czyste wiadro?
Dobra, trzeba te wiadra jakoś podstawiać. Mój uczniu.
No. To na co czekasz? Jezu, znowu to samo.
A myślisz, że co ja robię? No zobacz tylko. Ja tu muszę zasuwać, ja tu muszę zajwaniać. A ty co? Tylko wstyd i hańbę przynosisz. Rodowi sprzątaczy.
<laughs>
Ty sobie nie myśl. Sprzątacze to drugi najstarszy zawód świata po zawodzie kobiety na noc.
Najstarszy zawód świata to rolnictwo.
Jak już.
A kobieta chciała, powiedzmy, jakiś kawałek mięsa albo coś od męża, który nie był jakby jej partnerem. To co miała zrobić?
A. Pójdź do mięsnego. <laughs>
Naprawdę? Do mięsnego?
No.
Tak, poszła sobie do takiego mamuta i... Dzień dobry, potrzebuję akurat mięsa trochę. Czy pożyczysz mi trochę? Pożyczysz mi kawalątek, jakieś takie udko albo coś?
Kurka, już.
Proszę cię, nie kontynuuj tych swoich dywakacji, tylko sprzątaj. Gdyż mamy naprawdę tonę rzeczy do zrobienia i... Aaaa!
Co ty tam robisz znowu?
Nie! Oni mnie tu nienawidzą!
What the? Puste wiadro mi dało. Nie.
Co, jeszcze puste wiadra? No naprawdę.
O już.
Oni naprawdę skopią nam tu kasy. Proponuję zrobić jakiś bunt albo coś.
Cięcia w budżecie są.
A tu jeszcze resztki, tu co, ciągle coś wypada, ciągle coś nowego produkują. Aaaa! God damn it! Op!
Kurwa.
Co tu się dzieje? Naprawdę.
To będzie najciekawszy chyba zagrajmy w jakiego grałem. <laughs> Nie.
Doprawdy. O, o! Jest! Sytuacja opanowana! Op. Ale w ogóle ty nie lekceważ tego tytułu. Sprzątanie to naprawdę bardzo ważna i odpowiedzialna funkcja.
No. A, już się zaczął.
Gdyby nie to, ludzie w biurach by siedzieli w zasyfionych pomieszczeniach.
Ja. <laughs>
A da się tym rzucić albo coś?
Dobre tutaj dałem.
Moment, da się tym rzucić jakoś? Nie, naprawdę, muszę to jeszcze sprawdzić. Bez i łap!
<laughs> Jezus, ty chamie.
<laughs> Przepraszam! Chciałem tylko... No! Tak teraz się będziemy obrzucać różnymi rzeczami. A! Łap serce!
<laughs> A ty mózg.
Nie, mózg jest taki bardziej pofałdowany.
Ja tu sprzątam, a ty się obijasz. Jak możesz?
Jestem twoim przełożonym, mam prawo!
Ja ci przyłożę przez kolano.
Tylko spróbuj. To wylecisz szybciej niż... Twoja praca tutaj potrwa szybciej niż małżeństwo... Nie, bla! Twoja praca potrwa tu dłużej niż... Bla, kurde, nie umiem mówić. Twoja praca tu potrwa krócej niż małżeństwo Kim Kardashian.
Ja
Zgaduję, że nie wiesz, kto to jest.
no, zgaduję, że nie wiem.
No i może to jednak lepiej. Mój uczniu.
Mój
No uczniu, uczniu.
mistrzu.
Tak, prezydencie.
Tak.
Aczkolwiek wolę tytuł El Presidente.
Aha.
Jest taki bardziej...
Szlachecki, taki bardziej budzący respekt, szacunek.
No dokładnie, dokładnie tak. Ale
Zaraz pewnie tu nagle wyłapie ktoś aluzję do właśnie Republiki Kubańskiej.
ja myślałem bardziej trochę jeszcze o brazylijskiej.
Na Kubie jest właśnie ten totalitaryzm cały, w Korei Północnej też.
No jest, tak.
Mieszka tam Fidel, który jest spoko nawet.
Co spoko nawet.
Tu więcej ktoś zostawił chińskich dań. Psinina i te sprawy. Kumasz? Chińszczyzna. I psinina. Łapiesz? Psinina. Od psa.
No.
Nie kumasz?
Nie, nie kurwa.
Ej, patrz, co znalazłem.
Dobra, czekaj.
Jelita! Jelito! Jelito cienkie!
Nie, to jest grube.
Czyli sugerujesz, że...
<laughs>
Tylko nie jelito grube, błagam! Dobra, ten kosz się tam tu powoli zapełnia.
No tak, zapewne.
Dobra, jeszcze trochę tutaj wypełnijmy ten kosz. Pomóż mi!
Mhm.
Pomóż mi.
Pomaga.
Każda pomoc będzie przydatna. O. Dobra.
Oj, to już. O, tu jeszcze coś mi zostało.
Tu chyba już... A nie, da się jeszcze trochę. Op. Kto to wymyślił, żeby sprzątać po kimś? Żeby sprzątać te wszystkie pociski. Jakiś sadysta to wymyślił. Ja rozumiem, że atak obcych, że trzeba się bronić, ale bez przesady. No, można to zrobić oszczędniej. Na przykład korzystając z broni laserowej.
<laughs> O, znowu chińszczyzna, no nie chamstwo.
Ja.
Ale śmieszne, uchachała się.
No, widzę, że mój drugi uczniu zaczął się starać.
No już.
Dlaczego jak zawsze na ciebie patrzę, to ty mnie musisz zawodzić?
What the? <laughs> Nie wiem. Ale już postawiłem. A ty co? Co ty robisz?
Próbuję to jakoś uporządkować, żeby to jakoś... Zresztą pokażę ci jedną rzecz. Znajduje się ona na końcu korytarza, tylko pilnuj, żeby się nic nie rozsypało. Chodź za mną. Idziesz?
Idę.
Jest to daleko.
Czemu skaczesz?
Słucham?
Czemu skaczesz?
Nie skaczę. O, podnieś to. A! Zbieraj. Im szybciej to pozbieramy, tym lepiej.
Mhm.
Zatem idziemy dalej. O! A zatem, mój drogi uczniu, jest to ostatnia lekcja, jaka ci się przyda. Otóż tu jest spalarnia. I w tej spalarni oto możemy spalić wszystkie te rzeczy, które tutaj zebraliśmy.
<laughs> No, wszystkie rzeczy ci wyjdą, wylecą najpierw.
Tak, najpierw niech wejdą do środka. O! O!
Coś płonie.
No, ma płonąć właśnie. Niech spłonie. Panie szatanie, proszę!
Proszę byłoby pojedynczo wrzucać je wszystkie do środka.
Nie kwestionuj moich metod pracy!
<laughs>
O, o! Mówiłem, że wejdzie? Mówiłem!
No, weszło w końcu.
Zatem teraz to zamykamy. Niech się to tam ładnie spali. A ja pójdę po kolejny kosz, po parę kolejnych wiader. Chodź ze mną.
No idę, idę. O, tutaj coś napisali ciekawego.
Pokaż.
Gucht.
God is dead. Bóg jest martwy. Co to? Co mnie to obchodzi? To musi być posprzątane. To musi po prostu być posprzątane i mnie to nie obchodzi, czy Bóg istnieje, czy Boga nie ma.
Ale posprzątać trzeba. <laughs> Ale nie, progra.
No, sprzątaj, sprzątaj.
Dobra.
Coś to strasznie trudne do zmazania jest, powiem ci.
A?
Ktoś chyba miał bardzo dobrą grupę krwi.
<laughs> To teraz przyniosę tu wiadro.
Okej. Bo to, co tutaj mam, to już się nie zdaje do użytku kompletnie.
Co jest? What the? Oj, dobra. Idę.
Okej, idź, czekam na ciebie.
No, rozumiem, że ci gorzej.
A zobacz z tej strony, proszę cię.
Gdzie ty jest?
Spójrz z tej perspektywy, co ja tutaj jestem.
No.
Kumasz aluzję?
<laughs> Nie, nie, ty jak już coś zrobisz. Dobra, sprzątamy aluzję.
<laughs> Och, te nawiązania do odbytu. I ogólnie podteksty seksualne.
Ty to masz chyba jakiś problem.
<laughs> Nie, skądże?
Jak Joe normalnie jesteś.
Że jak to?
Nie grałeś w Mafię dwójkę?
Grałem.
No właśnie, to Joe ma tam problemy z tym.
A tam, bo to jest Joe.
Jeden z jego kultowych tekstów to było coś takiego. Wiesz, czym się różni rozmowa od seksu? Nie? To chodź do mnie i pogadamy.
<laughs> O, pamiętam.
No.
Albo chcesz się pobawić w dom? Ty będziesz drzwiami, a ja do ciebie zapukam.
<laughs>
Dobra, wygląda to, że nic tu nie zdziałamy, nawet w dwójkę. Wiesz co, proponuję bunt. Proponuję się zbuntować. Proponuję ci rozlać to wszystko! Rozlać, zniszczyć to! Olać tą całą pracę! Zbuntować się! Rebelia! Rewolucja! Za Sowiecki Sojuz! <laughs> Razem ze mną, uczniu, zniszcz to wszystko!
<laughs> I znowu sprzątamy wszystko, tak?
Nie, nie sprzątamy! Olewamy to! Zwalniamy się! Odchodzimy stąd! I to oto sensacją, mój drogi uczniu, myślę, że możemy zakończyć dzisiejszy dzień pracy.
No dokładnie tak.
Także...
A masz, a masz, <laughs> moja kolega.
O! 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 Tak, jeszcze, nasypmy tu! I tą oto sensacją możemy zakończyć ten materiał. Zatem dziękujemy wam wszystkim serdecznie. To była Viscera Cleanup Detail. Ja jestem Recek.
A ja jestem Bezi.
Trzymajcie się i czołem!
No to heja.